W Małopolsce leży gdzieś ta maleńka, piękna wieś. W tej to wiosce przedszkolaki wiedzą, jak przecierać szlaki.
Witamy Was, kochani.
Hej.
Dzisiaj w naszym domu dzieją się bardzo dziwne rzeczy. Ja obudziłam się rano, patrzę, włosy mi urosły. Na dodatek są różowe. Myślę sobie, że przecież w nocy coś mi się śniło. No tak, śniły mi się smerfy, które w naszej kuchni robiły nam smerfne dania. A myślę sobie, to był tylko sen. Idę do kuchni przygotować dla dziewczyn śniadanie i nie uwierzycie. Otwieram mleko. Zobaczcie sami. Niebieskie. Jedliście kiedyś płatki z niebieskim mlekiem?
Tak!
Jedliśmy dzisiaj na śniadanie. Dziewczyny, może wy wiecie, co tu się dzieje?
Jest Prima Aprilis!
Prima Aprilis, ale co to znaczy Prima Aprilis?
Robi się żarty!
Żartu!
A no tak, zupełnie zapomniałam. Przecież dzisiaj Prima Aprilis. A czy wy wiecie, co to znaczy Prima Aprilis?
Że no, robi się po prostu żarty, tylko takie, żeby nie wyrządziły krzywdy innej, drugiej osobie, której robimy żart.
Tak, Prima Aprilis to jest pierwszy dzień jakiego miesiąca?
Kwietnia.
Kwietnia. Prima, pierwszy, aprilis, kwiecień. Prima Aprilis, pierwszy dzień kwietnia. To jest dzień, w którym w różnych państwach robi się żarty.
Robi się żarty.
I to jest taki dzień, w którym za te żarty nikt nie powinien się obrażać.
Płakać.
Ani płakać, właśnie. Ale jak robić żart, żeby był dobry? Patrycja?
Nie, no po prostu jeżeli tak jak no ktokolwiek boi się pająków i my mu podłożymy sztucznego pająka, to to może mu wywołać bardzo silny strach.
Czyli musimy pamiętać, żeby te nasze żarty były bezpieczne.
Bezpieczne.
I jak i wraca babcia ze sklepu, to nie wolno wyskoczyć spoza muru i ją wystraszyć.
Drzwi.
Właśnie, musimy bardzo, bardzo być ostrożni przy robieniu żartów, kawałów tym osobom starszym, bo osoby starsze mają już słabe serduszko i różnie może być. Najważniejsze jest to, żeby nasze żarty wywoływały u nas uśmiech.
Nie.
Nie wolno żartować ze zdrowia, nie wolno udawać choroby, Nie wolno nikomu ubliżać ani spowodować, żeby ktoś na skutek naszych żartów płakał.
Płakał.
Ja chciałabym Wam przeczytać dzisiaj taki wierszyk właśnie a propos żartu. Kornelko, czy możesz mi proszę podać moje okulary?
Tak, mamo.
Tam są, na stole. Tu na stole.
I książeczkę jeszcze bardzo proszę. O, dziękuję bardzo, dziękuję. Wierszyk już mam. I uwaga, jeszcze tylko okulary. O nie! Przecież to nie moje okulary.
Ale taki kolor jak twoje włosy.
No tak, do włosów mi pasują, ale ja w tym nic nie przeczytam. Znowu ktoś zrobił mi żart. Trudno, spróbuję bez okularów. Dziewczyny, jesteście gotowe?
Tak.
Słuchajcie uważnie. Cuda i dziwy Julian Tuwim. Spadł kiedyś w lipcu śnieżek niebieski. Szczekały ptaszki, ćwierkały pieski. Fruwały krówki nad modrą łąką. Śpiewało z nieba zielone słonko. Gwiazdka na kwiatach wiły motylki. Trwało to wszystko może dwie chwilki. A zobaczyłem ten świat uroczy, gdy miałem właśnie przymknięte oczy. Gdym je otworzył, wszystko się skryło i znów na świecie jak przedtem było. Wszystko się pięknie dzieje i toczy, lecz odtąd często przymykam oczy. Czy wy myślicie, dziewczyny, że takie rzeczy się zdarzają?
Nie, ale to jest nasza wyobraźnia.
Właśnie, ale to są właśnie podane fałszywe, nieprawdziwe informacje, bo przecież w lipcu śnieg nie pada.
Pada.
A czy ptaszki szczekają?
Nie.
A czy pieski ćwierkają? A czy krówki fruwają?
Nie.
Nie.
Nie, i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie żartobliwy,
Nie! Boże, krówki latają. Boże, krówki nieraz się mówi na Biedronki.
<laughs> właśnie, ale prawdziwe krówki, które dają mleko, takie niebieskie jak my mamy, nie latają. Bo przecież krówki, niebieskie krówki to dają niebieskie mleko, prawda? <laughs> Tak?
Tak.
Tak. Właśnie. My w dzisiejszym odcinku troszeczkę sobie tutaj z Wami pożartujemy, a Wy spróbujecie sobie w domu odpowiedzieć na pytanie, które informacje są nieprawdziwe.
Patrycja, starsza córka, bardzo uwielbia zwierzęta
Zwierzę.
Zwierzę.
i założyła u nas w domu takie mini zoo.
I ja też.
Jakiego zwierzątka jeszcze, Patrycja, ci brakuje, które chciałabyś mieć?
Mamo, kup mi małpkę.
Małpkę? Jeszcze małpki tu nie było. A czym ty, Patrycja, tą małpkę będziesz karmiła?
Mamo, ale kup mi taką w zoo. Przecież tam wyraźnie pisze, nie dokarmiaj zwierząt.
No właśnie. To może teraz przedstawimy naszym dzieciakom zwierzątka nasze domowe. Na początek pokażemy Wam naszego pieska.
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 Nasz piesek ma na imię Luna.
Ja już po niego pójdę.
Luna.
Jest bardzo grzeczny
Grzeczny, pilnuje nam w nocy domu i jest malutki.
i w ogóle
Nie ucieka.
nie potrafi szczekać.
Czekaj.
Jest taki cichutki, wspaniały piesek. Przedstaw, Patrycja, wszystkim naszego pieska.
To jest Luna.
Nasz piesek. Daj łapę. No daj łapę. To jest nasz piesek. Teraz naszego pieska wypuścimy, żeby łapał kotki, gonił je z naszego podwórka. A za moment pokażemy Wam naszą hodowlę sokołów. Mamy w domu takie olbrzymie ptaki, strasznie duże.
Takie duże.
To są sokoły.
I łakome. Nie duże.
Zaraz je Wam tutaj przyniesiemy.
To są moje sokoły. Tu wam je pokażę z bliska. Ta biała to jest Daisy, a ten żółty to jest Maksio. Dziś, oj, przypomniało mi się, dzisiaj jeszcze nie dostały obiadu. To wiecie co, ja je pójdę nakarmić i zaraz do was wracam.
Patrycja, ale co ty im dajesz na obiad?
No jak to co? Drożdże, żeby duże urosły. Patrzcie, jak urosły. O!
Ojejku, jak urosły. Zaraz Wam zademonstrujemy. Zobaczcie, jak nasze ptaszki rosną po drożdżach.
Po drożdżach.
Pięknie rosną. Odłożymy je z powrotem. Ja przypuszczam, że jak będą rosły w tym tempie, to do jutra będą już takie.
Jeszcze
Pierwszy dzień kwietnia to w naszym domu, Prima Aprilis, dzień bardzo wyjątkowy. Nie tylko dlatego, że robimy sobie żarty, ale również dlatego, że jedna z Was ma dzisiaj urodziny.
Kto ma dzisiaj urodziny?
Ja!
Dokładnie. Dzisiaj, 1 kwietnia, swoje urodziny obchodzi Kornelka. Kornelko, które masz dzisiaj urodziny?
Siódme.
Siódme urodziny. Poczekajcie, zaraz wam coś pokażemy.
Po co ona tam poszła?
Żeby się
Wow.
Dzisiaj od rana w naszej kuchni robimy tort.
Smerfy przygotowały
Zobaczcie, podoba Wam się taki torcik dla Kornelki? Kornelko, teraz pomyśl sobie życzenie. I uwaga. 3, 4. Brawo, brawo, brawo.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Kornelka. Wszystkiego najlepszego, pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
Niech jej gwiazdka
W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. Moi kochani, <clears throat> my dzisiaj mamy bardzo dużo jeszcze zajęć. Przede wszystkim musimy wykąpać się w basenie. Nie wiem, czy wiecie, ale u nas od 2 tygodni jest tak piękna pogoda
Bardzo gorąco. Jak na pustyni gorąco.
i tak świeci mocno słońce, że my kąpiemy się już w naszym basenie na ogródku. Za chwileczkę przebieramy się w stroje kąpielowe i idziemy na nasze kinder party w ogrodzie. Idziemy świętować. Zadaniem dla Was jest zgadnąć, kiedy próbowaliśmy sobie z Was zrobić żarcik i które wiadomości są nieprawidłowe. Jeżeli macie ochotę, na odpowiedzi czekamy w komentarzach lub w prywatnych wiadomościach. Dzisiaj już się z Wami żegnamy i idziemy świętować. Było nam bardzo miło. Dzień dobry, dzień dobry!
Dzień.